Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sztabik, to jest kolejny odcinek z Gothica, tak, naszej serii Gothic. No i <laughs> tutaj jestem właśnie niezmiernie szczęśliwy, dlaczego już wam mówię, ponieważ rozwikłałem, no, <laughs> wszystkie, tak, raczej wszystkie już problemy techniczne. Jak pewnie zauważyliście w poprzednim odcinku, nieznanych przyczyn w ogóle podczas rozgrywki, znaczy ja tego nie odczuwałem, ale na nagraniu, cięło się wideo właśnie z nieznanych przyczyn. Nie wiedziałem, co się działo, już w końcu doszedłem do wniosku, zrobiłem kiedyś jednego wielkiego reloada, się naprawiło, ale sam nie wiem, dlaczego mi się tak właśnie stało, ale dobra i słuchajcie, też naprawiłem kolejną, drugą ważną rzecz. A jaką? Głosy, tak, ponieważ jak moglibyście zauważyć, nie odwołuję się do tego poprzedniego, ale ogólnie do tej serii, to jak rozmawiamy z jakąś postacią, to słyszymy jakby taki bardziej metaliczny głos, taki jakby bardziej był taki robot. Znaczy, on jest mało słyszalny, ale jeśli ktoś jest wyczulony na słuch, to na pewno go usłyszy. No, mi się na początku myślałem, że mi się zdawało, po prostu ja już z dźwiękiem już miałem tyle problemów ogólnie, że już chyba wyrobiłem sobie ten zmysł na maksa. I właśnie, dlaczego już doszedłem, dlaczego tak mi się działo, ponieważ próbowałem różnymi ogólnie programami nagrywać i tak dalej i zawsze było to samo i o co się właśnie chodzi, nie? Dlaczego tak się dzieje? Aczkolwiek w końcu rozwikłałem to. O? Jeszcze jeden? No, słyszałem go gdzieś, ale... No, słyszycie go? No ja go słyszę, ale go nie widzę. No dobra, no. Dobra, i w czym problem? A już wam mówię, tylko sobie zapiszemy. Ponieważ nie wiem czemu u mnie nie działają dwa przednie jacki. Przednie w PC-cie. Czyli na mikrofon i na słuchawki. Więc... Ale ten ogar słaby, kiedyś był mocniejszy. Więc zrobiłem taki myk, że ogólnie mikrofon jest podpięty jako jack. Z tyłu już do komputera, czyli tam z tyłu podpięty fajnie. A słuchawki, ponieważ nie było miejsca na słuchawki, to akurat miałem pod ręką coś takiego jak karta dźwiękowa USB. Tak to się tak zwie, że po prostu podpinam jacka słuchawki do tej karty i mam wyjście USB i mogę tutaj spokojnie sobie podpiąłem. No i właśnie. I tak to wszystko fajnie się sprawowało. Chciałem słuchawki, zmieniam tylko w opcjach mam słuchawki. A chciałem głośniki, to sobie zmieniałem w opcjach i mam głośniki, tak? I bardzo fajnie mi wszystko szło. Tylko że właśnie jak nagrywałem filmiki, to ogólnie były po pierwsze szumy. Nie wiedziałem czemu, myślałem, że to wina mikrofonu. A po drugie Właśnie ten metaliczny głos. Okej, myślałem, że szumy, to myślałem, że wina programu, tylko właśnie wszystkie te programy robiły i troszeczkę było dziwne. W końcu myślałem, że coś jest u mnie nie tak, bo już, no, tylko nie mogłem dojść do czego właśnie. W końcu wyszło, że te głośniki, że jak... Bo właśnie dzisiaj... Wiesz, przepraszam, że tak o tej technice, ale po prostu chcę wyjaśnić raz a porządnie, bo już miało kiedyś się skończyć, ale jednak się nie skończyło. Bo myślałem, że jak zmieniłem program, to wszystko było fajnie, jednak nie było fajnie. No garze. Czy ty immortal jesteś? I się bugujesz jeszcze. Dobra. No ktoś tam mnie strzelają petardy. Dobra, do czego mnie nawiązując? A jakoś zgubiłem wątek przez niego, no. Aha, nie wiedziałem, że to mogą być takie problemy przez tę kartę dźwiękową właśnie. Ale teraz zrobiłem taki myk, że podpiąłem jakby dźwięk pod jedną linię, że ja mam automatycznie i w głośnikach dźwięk, i mam na słuchawkach. Jak puszczam muzykę, czy nawet leci gra z Gothica, leci soundtrack z Gothica i słyszę to i na głośnikach, i na słuchawkach. Aczkolwiek siedzę na słuchawkach, po prostu, no, przyciszyłem do minimum <laughs> głośniki, dlatego słuchawki. Będę chciał głośniki, zdejmę słuchawki, może nawet wyciszę, jeśli będę miał za głośno, sobie podgłoszę głośniki. I w takiej zasadzie właśnie teraz mam ten. I dzięki temu już jest wszystko ładnie, pięknie, graficznie i tak dalej. No fajnie, ale dobra, teraz nawiązując jeszcze do tej niespodzianki, co miałem wam zrobić, ale coś mi nie wyszło. Tak, na początku miała być to Prince of Persia, jak wspominałem chyba wcześniej, ale no nie było takiej rozdzielczości, której YouTube by mi ją przyjął, w sensie, że nie było 1280 na 720. Więc musiałem szukać innej serii, też starszej, ale też bardzo fajnej, i znalazłem Max Payne'a. <laughs> Tylko że Max Payne 1 nie wiem czemu nie chce mi się zainstalować na moim komputerze. Tak. Czy ta gra jest za stara już za bardzo, czy nie wiem, po prostu nie wiem, nie chce mi się ona zainstalować. I z bólem serca tutaj mówię, że no, czy no mówię, no. No to jest przykre. Tak, no to jest przykre, bo chciałem w końcu zacząć jakąś tą serię, ale nie mogę po prostu. A za to chociaż dwójka mi chodzi bezproblemowo i prawdopodobnie zaczniemy od dwójki. Ja wam będę tylko mówił wstępami, co się działo w jedynce najwyżej, jeśli coś będzie wpływało na fabułę. Coś niezrozumiałego, to ja wtedy będę to wyjaśniał. No ale zobaczymy, jak to będzie. I teraz jest trochę lipa, bo przed nami jest kamienny golem. A kamiennego golema możemy rozwalić tylko jakimś młotkiem. Więc niestety ja nie posiadam żadnego młotka. Aczkolwiek powinienem mieć chyba od orków. Znaczy jest taki młot orków, jest taki jeden fajny, super, okej. Ale jeszcze... A to jest topór. Myślałem, że to jakiś taki bardziej. Ajajaj, no to nie fajnie. Ale dobra. Rozegramy to taktycznie, ponieważ tutaj jest nasz przyjaciel. Przyjacielu, pomóż nam.
O, olał nas. <laughs> Okej.
Hej, co tu robisz?
No i słyszycie?
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam magicznych artefaktów, zwanych kamieniami ogniskującymi.
Czysty dźwięk.
Szukasz kamieni ogniskujących, tak? Odważny jesteś.
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, czemu ty tu przyszedłeś?
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
No. I wszystko pięknie, ładnie leży. I teraz mogę już w pełni tutaj, tak powiem, czerpać radość z mojego hobby, bo tak, bo nagrywanie na YouTube to jest po prostu takim moim hobby. Fajnie się nagrywa, fajnie sobie tutaj gram i może jeszcze ktoś to nawet ogląda, to też jest jeszcze super, nie? I jest fajnie. Już nie muszę się wtedy już niczym przejmować, że coś pójdzie nie tak. Jedynie co jeszcze tylko muszę robić, to czasem na przykład jeśli zacznę jakąś nową serię typu dajmy Max Payne, to muszę na przykład nagrać tak pierwszy raz, tylko zobaczyć mniej więcej dźwiękowo, czy nic mnie nie zagłusza i tak dalej, i wtedy już jest lajcik i tak jest super. Więc uff, no trochę zeszło 20 odcinków prawie na to, no ale <laughs> jest miło.
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia potrafi być bardzo przydatna.
A i tak walisz z tej maczety, czy tam z czego ty tam masz, nie wiem. Jakieś chyba żądło.
Ten dokument, którego szukasz, co to jest?
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy, skąd kontrolował kopalnie i okoliczne tereny. Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który poświadczał jego prawo do tych ziem. Zamierzam odnaleźć to pismo.
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz bariery, ten dokument nie będzie warty złamanego grosza.
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę. Wtedy ten kawałek papieru zapewni mi dostatnie życie na długie lata.
No nie chciałbym ci psuć marzeń, ale no dobra, zobaczysz.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł. Prowadź. Pójdę za tobą.
<laughs> Okej, no i ciśniemy na górę. Tylko kurde, złą porę dnia sobie wybrałem, bo mogłem się jednak przespać, bo teraz się będzie powoli ściemniało. No a wiem, że pewnie i tak to widzicie inaczej niż ja. Ja wam tam muszę jeszcze trochę przyjaśniać w montażu filmu. No ale ogólnie teraz już jak coś, to będę chodził ze światłem, czyli no ta kuleczka, co świeci nad moją głową, to będzie super. Mam nadzieję, że to chociaż coś to da. No i <laughs> tutaj są właśnie tutaj te sukwy harpie po prostu, tak. <laughs> On tak drą ryja, no przepraszam za przeproszeniem, ale tak się drą, że <laughs> nie mogę ich słuchać po prostu, szczerze.
Dobrze, Lester, ładnie. I musimy ich wszystkie wytępić, no po prostu. A. Kto to w ogóle wymyślił? No. Ech. Dobrze. Sorry, Lester, uderzyłem cię. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj się zbugowały. No i nawet lepiej. Czemu nie skorzystamy z tego? Dobra. Teraz gdzie jest Lester? Tu jesteś. Okej, to ja już może odpalę to światło. Mam to pod zwojem. Nie mam tego? Ale lipa. Nie mam zwoju światła, serio. Mam runę chyba z tego nawet. A nie, runy nawet też nie mam. O kurde. Ta jeszcze chodzę z strzałą w ręku, nie wiem, czy widzicie. Ajajajaj. Troszkę niefajnie. Ech. Dobra. Powolutku, bez pośpiechu. Ale tak to bym chodził z pochodnią, ale widzicie, że tu dużo tych harpi jest. Jeszcze plecy robią. A. No. No, czy to było coś ciekawego? Nie, to tutaj jakieś miecze, pamiętam. To nie warto zbierać. Piwa też nie. No dobra, chodźmy z tą pochodnią, ale trochę będzie lipa, no. Z mojej winy, no nic, poświęcę się. Najwyżej przypłacę to rozgrywką. Rozrywką, tak? Nie, rozgrywką, G. Tam jest G. Okej, znowu harpie. No, dobra. No kurde. Kto to wymyślił, kto to wypuścił? Oho. Dobra, uleczymy się. Wyrzuci mi pochodnie? O, chociaż pochodni mi nie wyrzucił. Miło. Myślałem, że będę musiał ją. O, kluczyk jakiś do skrzyni, dobra. Zapisujemy. Ja teraz, no wiecie już. <laughs> Nauczka z ostatniego odcinka, już zapisywać co jakieś walki, bo nie chcę potem powtarzać serii tych walk. O kurde, to jest coś gorszego. Szkielety. Dawaj, Lester, ciśniesz go. Ty to jesteś Immortal właśnie, więc.
A. Dobrze. O, sorry, Lester, nie chciałem ciebie. No, pięknie. Oj. Sorry.
Chodźmy.
Chciałem pochodnie podnieść. Dobra. <laughs> Chodź, przyjacielu. Tutaj jest jakieś było tajemne przejście, no widzieliście. Tym przełącznikiem. No, miksturki to akurat weźmiemy, bo się przydadzą. Dobra, to są skrzynie. No, poty. Okej. No i super, no jedziemy dalej. Chodź, Lester, tylko się nie zgub. No i znowu. O, nawet szybko poszło. O, nie widziałem was. <laughs> Sorry. No nie są już takie mocne, ale... Nie wiem, co jak co, ale akurat dźwięk tych harpii mnie irytuje.
Pójdę rozejrzeć się na górze.
Dobra, to ciśniesz. Idziesz po drabince. No, my tutaj obszukaliśmy wszystko na tym piętrze. Tylko będę musiał poczekać, aż ty tam wejdziesz, bo nie mogę skorzystać z drabiny chyba. No. <laughs> Muszę poczekać, aż wejdziesz. No okej, już mogę. No mówię, ale się cieszę, że już nie mam żadnych problemów, no. <laughs> No, początki YouTube'a są ciężkie, ale jak się wszystko ogarnie, to jest naprawdę całkiem fajnie. Okej. Ty się poszedłeś rozejrzeć, niby na górze mnie zostawiłeś. Jesteś tutaj, dobra, bądź sobie tutaj. Ja się jeszcze rozejrzę, co jak co. No kurde, chciałem się rozejrzeć. Jeszcze plecy, ło! Skąd byście się tak wzięli? Chodźmy do Lestera. Lester nam pomoże. Lester, słuchaj, jest sprawa. Kurde, gdzie ty jesteś, ziom? Tu jesteś. Dobra, pomożesz mi. No. Nie gonicie mnie? No, Lester, słuchaj. No, dawaj. Nie. <laughs> Po kolei. A tutaj siedzieliście. A ja, żebym się nie spojrzał w prawo, dlatego. No dobra.
Okej, no. No. Ech. Upierdliwe. Ciężko trafić i jeszcze się tylko drą. Dobra, już nie będziemy na nie narzekać, bo jeszcze tutaj <laughs> wrócą. Tutaj coś będzie jeszcze. A, zostaniesz tylko ty. Dobra. Oj, widzę jakąś skrzynię. No, 200 bryłek, no dobra. I zanim jeszcze pogadamy z Lesterem, to przejdziemy się jeszcze na najwyższe piętro, bo tam jest tylko jedno. Jeszcze też nie pamiętam, czy coś tam było, czy nie, no ale do odświeżenia pamięci zobaczymy. Czekaj, nie tu, nie tu, nie tu. To się szło... Tutaj była chyba drabina razem z tą... A, tutaj. No. No bez jaj, czemu nie mogę? Czyżby zbugowana drabina? Nie mógłbym tam wejść. No i zwiedziliśmy tak górę. Ech, gra pełna bugów. No trudno. O.
Znalazłeś coś?
Tamta skrzynia jest zamknięta. Może uda się nam gdzieś znaleźć klucz. Znalazłeś już ten dokument?
Nie, jeszcze nie.
Zaglądałeś już do biblioteki?
No już tam właśnie zaglądaliśmy chyba, bo to był ten, gdzie ukryte przejście. I tutaj jest klucz. No właśnie.
Znalazłem dokument.
Dobra robota. Przyjmij te zwoje magiczne jako wyraz mojej wdzięczności. Przy ich pomocy uda ci się dotrzeć do kamienia. Zaczekam na ciebie przy platformie.
No i już wam pokazuję, słuchajcie, bo ten kamień, on jest tutaj, widzicie? Tam jest rozwalony podium, on tam leży. No w sumie <laughs> można go tutaj na dwa sposoby wziąć. Albo tak, jak nam nakazuje gra, czyli telekinezą. Bądź możemy tam skoczyć akrobatyką i go po prostu podnieść. No ale zróbmy tak, jak nam każe gra. Czyli wyciągniemy te zwoje, które dał nam Lester telekinezy. No i Skype w tle. Poczekam, aż opadnie, bo mi grę zminimalizuje, jeszcze mi nagranie wywali, ja tego bym nie chciał. Zapomniałem wziąć na nie przeszkadzać, no. O, dobra, już. Tak. Aha, <laughs> brakuje mi 5 punktów many. Wow. Tego się nie spodziewałem.
Musiałbym się powiększyć swój pasek many, żeby tego użyć. No to <laughs> robimy tradycyjną metodą. Czyli skaczemy, tylko się uleczymy. <laughs> Ale tak to wtedy byśmy ten przedmiot przyciągnęli do siebie i on by tam był tam na dole. Byśmy go po prostu podnieśli. A tak to jesteśmy tu. O. I mamy kamień. No ale tak to już.
Teraz obaj mamy to, po co przyszliśmy. Chciałbym tu jeszcze trochę zostać, poczytać stare księgi.
Do następnego spotkania.
No i dobra.
Patrz, chyba miałeś rację co do tego kamienia ogniskującego.
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący. Ale niełatwo go będzie dosięgnąć.
A, to jest zbugowany się dialog, tutaj on powinien mnie, zanim weszliśmy do tej fortecy, to on powinien tego to powiedzieć, ale no okej. <laughs> Już nie będziemy wnikać, mamy to, co chcieliśmy. Tutaj będę expił, wiecie, exp. Dobra. Podziękujesz kiedy indziej. No i idziemy do magu wody i oddajemy ostatni kamień. No. Ja zdaję sobie sprawę, że te odcinki są krótkie, ale myślę, że teraz już wrócimy do naszych 20-30 minutowych. Tak, w tym zakresie.
Znalazłem kamień ogniskujący w górskiej fortecy.
Wspaniale. Mamy już wszystkie 5 kamieni. Nie wiem, jak będziemy ci się mogli odwdzięczyć. Jestem twoim dozgonnym dłużnikiem. Pójdź teraz do Riordiana. On da ci chociaż skromną namiastkę nagrody za twoje wysiłki. Porozmawiaj również z Kronosem, strażnikiem Rudy. Od niego dostaniesz kolejny wyraz naszej wdzięczności.
Czy możecie teraz przystąpić do detonacji kopca rudy?
Mamy już wszystkie artefakty niezbędne do wprowadzenia naszego planu w życie. Ale barierę utworzyło 12 magów. W całym kręgu wody nie ma dość mistrzów magii, by zapanować nad tak ogromną ilością energii, nie mówiąc już o jej odpowiednim ukierunkowaniu.
I co teraz zrobimy?
Wiem, ile już zrobiłeś dla naszej społeczności. Wszyscy jesteśmy twoimi dłużnikami, ale w interesie wszystkich mieszkańców kolonii muszę cię poprosić o jeszcze jedną przysługę.
Jeszcze jedną przysługę?
Tak. Musisz iść do starego obozu i przekonać do naszej sprawy kilku magów ognia.
Magów ognia? Myślisz, że zechcą przyłączyć się do was i zrezygnować ze swego wygodnego życia? Przecież upadek bariery pozbawi ich uprzywilejowanej pozycji.
Właśnie dlatego to ty musisz podjąć się tego zadania. Znasz ludzi ze wszystkich obozów w całej kolonii. Przypomnij magom ognia stare czasy, kiedy wspólnie studiowaliśmy sztuki magiczne.
No dobrze. Spróbuję jakoś przekonać magów ognia, ale nic nie obiecuję. Obawiam się, że to zadanie jest z góry skazane na niepowodzenie.
Musisz chociaż spróbować. Jeśli ci się nie powiedzie, jest już tylko jeden, tylko jeden.
Jeden co?
Nieważne. Musi ci się udać. Weź tę magiczną runę jako znak naszego zaufania. Pokażesz ją Koristo, arcymistrzowi magów ognia. Dzięki jej pomocy będziesz mógł przeteleportować się do tej komnaty, nie przechodząc przez posterunki straży.
No.
Mam nadzieję, że to przekona naszych dawnych przyjaciół o szczerości naszych intencji. Obyś wrócił cały i zdrowy.
I rozdział czwarty. No słuchajcie, po pierwsze ten Saturas to jest taki cwaniaczek, bo on wiedział od początku, że jeśli jakimś cudem, założył tak w cudzysłowie, udałoby nam się zebrać te kamienie, bo nas wysyła, to będziemy musieli potrzebować pomocy magów ognia i nam tego nie powiedział od początku, no. Jakby nam powiedział, to się pójdę przespać w tym czasie, jakby nam powiedział, to prawdopodobnie byśmy <laughs> nawet się nie podejmowali tych kamieni, ze względu, że już wiemy, że no, słuchajcie, magowie ognia, tak? Oni teraz mają wszystko. Handlują, czy dyktują Robalowi, jak ma żyć, żądają wszystko, czego chcą, dają im rudę. Oni mają lecik, mogą sobie tutaj testować, robić wszystko, co chcą, badać sobie, co chcą i mają na wszystko wyrąbane, jednym słowem. A kiedy ta bariera upadnie, to będzie, tak powiem, Robal ich tam wyłapie i no słuchajcie, bo wyście tam podobno mi coś dyktowaliście za barierę. O nie, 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 wcale, nie, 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 proszę pana. No właśnie, no i <laughs> będzie ciężko. Ja nie wiem, jak ten bezimienny bohater nam tutaj to zrobił, gada czy jakkolwiek. No ale ten Saturas się wycwanił. No ale dzięki temu mamy tego. A i wiem, co ja miałem zrobić. I idziemy do naszego przyjaciela jeszcze, zanim skończymy materiał. To pójdziemy odebrać nasze namiastki nagrody, jak to Saturas rzekł. Czyli od Riordiana, naszego przyjaciela, pewnie dostaniemy miksturki, no czemu nie? Im więcej, tym lepiej. Akurat miksami nie pogardzę nigdy. No chodź tu, Riordian. No. Daj no.
Witaj.
Saturas powiedział, że masz dla mnie nagrodę.
A, chodź, chodź. Nasz przywódca opowiedział mi o twoich bohaterskich czynach. Cały nasz obóz, ach co ja mówię, cała kolonia powinna ci być dozgonnie wdzięczna. Przyjmij tę skromną nagrodę w uznaniu twoich zasług.
No ja nie wiem, czy to cała kolonia będzie mi wdzięczna. No zobaczcie, jak on się mnie boi, jakby tak buzia lata. No bo go pobiłem, ma 0 HP i chyba dlatego, ale <laughs> ta mina mnie zawsze rozwalała w tym. I pójdziemy jeszcze do... Nie do Koristo, do Kronosa, tak, Kronos, tak. Do strażnika Rudy, on też nam da coś tam, coś nam ma dać podobno, no to no dobra, no. Też skoczymy i zakończymy materiał, no.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, Kronos. Dobra. Słuchaj, jest sprawa. No poczekaj chwilę, no.
Witaj.
Saturas powiedział, że masz dla mnie nagrodę.
Jako strażnik rudy chciałbym podarować ci część naszego urobku jako nagrodę za zasługi dla nowego obozu. Mam nadzieję, że zrobisz z tej rudy równie dobry użytek jak my.
No, dostaliśmy rudę. W końcu strażnika rudy, no... Co jak co, ale chyba na brak rudy to my nie narzekamy.
Myślałem, że się skończyło już dawno temu.
<laughs> 7000. No jak mielibyśmy 6 to też bym jakoś, wiesz, no kolosalnej różnicy nie ma, no ale dobra, no okej, dzięki, doceniam gest.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Wiedziałem, że będą kłopoty.
Śmiało, ja tutaj zapisuję. <laughs> No i słuchajcie, teraz no co? Mamy iść do magów ognia, znaczy do starego obozu, żeby przekonać magów ognia. No dobra. Tutaj możemy nawet przeczytać. Saturas, przywódca magów wody, poprosił mnie o ostatnią przysługę, aby wysadzić w powietrze kopiec rudy. Magowie z nowego obozu potrzebują pomocy swych braci z kręgu ognia. Nie wiem jeszcze, w jaki sposób uda mi się przekonać magów Gomeza do współpracy, ale spróbuję wymyślić coś po drodze. Ta, no dobra. No ale jak będziemy szli do starego obozu, to już w następnym odcinku. Tak zebraliśmy wszystkie kamieni. Dzięki jeszcze raz, że ci tutaj może co oglądałem, jeśli jacyś są, to są.
Chciałbym być teraz w jego skórze.
Fajnie się tutaj bawię przy tej serii, więc wyczekujcie następnych odcinków i wyczekujcie też Max Payne'a, ale też za to, że miałem dobry dzień, to jeszcze może nagram coś innego. Nie, to nie będzie seria, ale od czasu do czasu może się coś tam pojawiać. No, tak więc dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć.